Siema mordeczki, kłaniam się z tej strony Hellboy. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o takim czołgu, jakim jest I S pięć, czyli obiekt siedemset trzydzieści. Czy, czy ty się zastanawiasz, czy, wydać, czy on jest wart wydania na niego dziesięć tysięcy obligacji, które ciężko zarabiałeś, kurczę, na randomkach albo na rankingówkach? Hmm? Zastanawiasz się nad kupnem tego czołgu? Schyl czoło bliżej do wyświetlacza, ja cię jebnę raz. Hmm? Nigdy w życiu. Ten czołg, kurwa, nie jest warty dziesięć tysięcy. Ja go zdobyłem po prostu za free na kampanii. Za złom. On nie jest wart dziesięć tysięcy obligacji. Nigdy, nigdy, nigdy. To jest taki filmik ostrzeżenie. Za sekundkę oczywiście, za minutkę zacznie się bitwa najlepsza, którą zagrałem tym czołgiem, ale ja ten czołg nie polecam, nie polecam. Wybicie to sobie po prostu z głowy. Jest szereg, kurczę, tam w sklepie lepszych czołgów, które można kupić za obligacje. Nie kupujcie ich za piątego, bo później będziecie pluć sobie, kurna, w brodę, że po co, kurczę, wydaliście dziesięć tysięcy, tak? On bodajże dziesięć tysięcy kosztuje. Lepiej, nie wiem, weźcie sobie I S A szóstego. Naprawdę. Weźcie sobie I S A szóstego. Blacka. Weźcie, nie wiem, Chryslerka. A M X też nie bierzcie. Weźcie E pięć. Weźcie. Nie bierzcie, kurna, I S A piątego. Nie polecam, nie polecam. Ja wam po prostu nawet przykład podam. Średnie uszkodzenie na bitwę tysiąc sześćset, I S em szóstym tysiąc dziewięćset. I S piąty z maksymalnym skupieniem, kurwa, nie trafia. To jest po prostu szrot, złomowisko, które trzeba, który nie jest wart. Mam? Mam go za free, no to mam. Za free bardzo, bardzo kurczę, za free, wiecie, może być wszystko, ale nie za dziesięć tysięcy obligacji. Ktoś powie, a to dlaczego nim grasz? Pershingiem też gram. Grałem. A M X-em też gram. I grałem. Jest multum chujowych czołgów. Co mam jeszcze pokazać? No jest dużo tego. Gram. Jest w grze, no to gramy. Hardcore, ale gramy. A więc zaraz zaczyna się biteweczka. Wesprzyjcie lajkiem i pamiętajcie o wsparciu subikiem i piszcie komentarz. I otóż przed wami najlepszy z najgorszych, najgorszy, jaki możecie spotkać na swojej drodze czołg I S pięć, czyli obiekt siedemset trzydzieści. To jest na tyle gówniany czołg, że nawet ciężko go opisać. Na ile on ma chujowe działo. Nie podlega, kurczę, opisaniu. Mobilność? Nie najgorsza. Ale cała reszta. Pancerz, którego on nie ma. Działo? Lepiej by kurwa było w ogóle ten, ten czołg bez działa. Depresja? Też brak. I zaraz kurna będziecie to wszystko mieć przed swoimi oczami. Dobra, żarty żartami. Mapa Lakeville. Gramy z dziesiątkami, ósemki, dziesiąteczki. Arty nie ma, dlatego właśnie pojechałem na pierwszą, drugą linię, bo nie ma arty. Spotkałem naprzeciwko sobie A M X-a, M cztery i jeszcze jedna perełeczka, która naprawdę dużo potrafi. Oczywiście nie. Moim zdaniem to jedna z najgorszych premek. I tutaj zwróćcie uwagę, próbuję i tak się kurwa kręcę, i tak. Jest garnuszek, maksymalny, maksymalnie kurna skupiony jeb. Po prostu nie wiadomo gdzie jest pesk. Nie wiadomo. Ja pierdziel A M X. Z-, po prostu zaskoczył mnie burzaczkiem za sto czterdzieści cztery i od razu wyjebał mi ładowniczego. Ja długo się nie zastawia, nie zastanawiam. Trzy burzaczki mam, hajeczki. Najlepsze peski w tej grze. Ładuję. I znowu szukam miejsca, żeby kurczę wychylić się z tą moją słabiutką depresją działa. W garnuszek sto osiemdziesiąt, aż się ucieszyłem. Po co przeciwpancerne? Czy te P C R-ki? Kurna, burzakami można napierdalać po sto osiemdziesiąt? Gwarantowany damage. A M X oczywiście wcześniej ode mnie to zrozumiał i pierwszy zaczął kurna jebać burzakami. Dobra. Druga pesteczka sto siedemdziesiąt. Zarąbiście. tysiąc osiemset asysty tymczasem i trzysta uszkodzeń. sto sześćdziesiąt po prostu w działo gdzieś tam strzeliłem. W tej bitwie od razu zaspoileruję, więcej będę miał asysty aniż, aniż damage. Ale jak do tej pory pokazuję tą bitwę. Dlaczego tą bitwę? Bo w tej bitwie zdobyłem po prostu najwięcej doświadczenia. No i biłem emeczkę, dlatego właśnie ta bitwa. Damage robiłem oczywiście więcej, ale było doświadczenie nie mniej.
I taki kurczę, no takie kurna pasywne granie, no. Zwróćcie uwagę na gniazdo szerszeni. Po prostu kurna taka kamperka. Gościu, bidaczek, bidak kurna sam pocisnął na czwartą linię i po prostu zostawił, zostawiony sam sobie. Tu już kurna pocisnęli. I zwróćcie uwagę, nie puszujemy ani drugiej linii, nie puszujemy, ani miasto, nic w ogóle, po prostu nic. No to ja, jak nie jestem w topie, no też nie mogę kurna, nie wiadomo co robić. Pierwszy raz trafiłem w garnuszek czterysta trzydzieści. W tym czołgu wiecie co mi się podoba? Że na podstawie są, są po prostu A P C R. To najbardziej mi się podoba w tym wszystkim. Prędkość pesteczki mamy tysiąc czterysta. To jest kurna zajebiste. Tutaj jest spóźniona reakcja oczywiście. No kurna, jak jestem troszkę niedorozwinięty, no to musicie mi to wybaczyć. A od teraz kurna, po prostu zawodowo go sieknąłem. Szczerze powiem, taka bitwa sama siebie troszkę przynudna, a więc jak po prostu sobie przewiniecie do przodu, wcale się nie obrażę, a więc śmiało możecie przewijać na wynik bitwy, ale pamiętajcie, wesprzyjcie kurna mnie lajkiem i pamiętajcie o wsparciu subskrypcją i oczywiście możecie nawet udostępniać swoim znajomym, żeby każdy zobaczył, jaki to jest chujowy czołg i że nie warto, nie warto, powtarzam, nie warto wydawać na niego dziesięć tysięcy obligacji. Chyba że macie kurna, nie wiem, sto tysięcy, ale lepiej kupicie sobie na każdy pojazd fioletowe wyposażenie. To będzie lepszym rozwiązaniem. Kto nie przewinął i ogląda cały czas, no to będę coś kurna gadolił. Mam spota. Tak, Udesik mnie spotnął. Nie, T V P. A ja kurczę, że tak powiem, agresywnie pilnuję, kto się wychyli. Mam nadzieję, że jeszcze A M X się wychyli. Ja mu kurna jebnę w garnuszek, który ma siedemdziesiąt, tak, siedemdziesiąt milimetrów pancerzu. Zwróćcie uwagę, A M X-owi też się skończyły właśnie obeki, bo już ostatnia peska była P C R-em. A mnie nie przebił A P C R-kiem. Gdzie, gdzie trafił? Młodzik. Modyfikacje mnie zajebiście pokazują.
Pilnie, kurna, normalnie przyczajony tygrys, kurwa, czekam na swoją zdobycz. Z jednej strony zajebiście, że nie ma arty, a z drugiej kurna źle, bo teraz jak wyspotowałem przykładowo T dwadzieścia osiem, to by trzy baboki jak kurna wysłaliby po pesteczce, to już kurna tysiąc asysty do przodu. Dobra, żeby nie przynudzać, kurna będę też przy, przywijać. O, ja jestem face. Nie trafiłem. A wiecie dlaczego nie trafiłem? To jest zbyt kurwa O P czołg. Będę sobie tak przywijać po troszkę. Po pięć sekund. Żeby nie przynudzać, żeby krótszy był ten filmik. Bo nic się nie dzieje, stoję kurna w tym samym miejscu jak, jak progracz. I czekam. Do przodu. Jeszcze do przodu. Do przodu. Dobra. Tu już przy, przyłączyłem się na pociski kumulujące. Przyjechał obiekt dwa pięć siedem, T dwadzieścia osiem. Po prostu zaczynają nas, no, zamykają. dwa K asysty mam. Wyjeżdża dwa pięć siedem, kurna. Przełącz, przełączę kamerkę, bo to wygląda jakby kurczę na jakichś cheatach grałem. Wymiana hitpointów. Jest jeszcze asysta mi wpada. T dwadzieścia osiem. Ja będę niego, jakby był jakiś czołg z zajebistą depresją, tam minus osiem, ja by już kurna tego T dwadzieścia osiem po prostu go już by go rozwaliłem by w garnuszek. A no niestety nie mogę, bo minus pięć depresji po prostu jest zbyt mało. Przewijam do przodu. Jeszcze nie przybito pancerz. dwa dziewięćset już asysty, tysiąc osiemset uszkodzeń. Zajebiście widoczny garnuszek. I kurczę, trafiłem. Tak, dwa sto damage'u. T dziesięć. Pesteczka, później ja się wychylam i kończę gościa za sto szesnaście. I jedziemy do przodu. Wbijamy się na kapa i kapujemy. Tak, trzydzieści sekund jeszcze, przybiłem piętnaście sekund.
Wielkie dzięki!
Dlaczego na kapa? No bo kurczę, my jesteśmy na ogryzkach. A takiego U D S szesnaście nie jest aż tak łatwo przebić.
Dobra, jest skapowany, jest wygrana. Wyniki zaraz będą przed wami. Zresztą damage już i asystę sami widzicie, będzie emeczka. Podsumowanie, i tak nie polecam tego czołgu, ale przypominam o wsparciu lajkiem i subikiem i trzymajcie się. Na razie, cześć, cześć, cześć.